Przyjechał do nas, ponieważ no tutaj już klient mówi, że to już jednak jest za bardzo uciążliwe, żeby codziennie używać plaka do uruchamiania silnika. Takim pierwszym objawem, że coś się dzieje tak z wtryskami, to jest zawsze problem pierwszego uruchomienia rano. Niektórzy producenci, na przykład jakaś tam seria New Hollandów, nawet do nich nie można założyć ładowacza czołowego, ponieważ oś jest zbyt słaba. Witam serdecznie z warsztatu. Ciągnik Massey Ferguson pięć cztery pięćdziesiąt pięć. Na tapecie dzisiaj y, rok produkcji dwa tysiące dziesiąty rok. Y, Przyjechał do nas, ponieważ no tutaj już klient mówi, że to już jednak jest za bardzo uciążliwe, żeby codziennie, właściwie za każdym razem używać plaka do uruchamiania silnika, bo inaczej już tego silnika uruchomić nie idzie. To tak się dzieje niestety już od, od jakiegoś czasu, no ale jakby w tej chwili mówię, że to no, chyba, chyba się znudziło to odpalanie plakiem. Ciągnik ma przejechane około siedem tysięcy godzin, no więc to wszystko wskazuje na to, że jeżeli jest problem z uruchomieniem silnika, czyli gdzieś układ jest nieszczelny, zbyt duży przeciek wysokiego ciśnienia, a konkretnie raczej na wtryskiwaczach, więc raczej trzeba będzie tutaj sprawdzić dokładnie, zresztą sprawdzimy sobie te wtryskiwacze, no i być może trzeba będzie wymienić wtryskiwacze. I silnik jest taki sam, czy tam bardzo podobny, właściwie, no bo to mieliśmy taki ciągnik niedawno na warsztacie z tą pompą, układem wtryskowym Caterpillara, co mówiłem, nie do końca szczęśliwe rozwiązanie. Dzisiaj już takich rozwiązań akurat Massey Ferguson nie stosuje. To była taka krótka seria e, tych silników. Wynika to też z tego, że e, fabryka, czy tam część fabryki Perkinsa jakby została wykupiona przez Caterpillara i tutaj jakby do jakiejś serii silników montowany był osprzęt Caterpillara. Nawet niektóre silniki Perkinsa w zasadzie miały logo, całe były jako caterpillarowskie w niektórych maszynach, w niektórych maszynach były pod marką Perkins, a w niektórych maszynach te same silniki miały logo Caterpillara. No, na przykład w kombajnach Claas silniki Perkinsa faktycznie były montowane jako silnik Caterpillara. No a tutaj w tym ciągniku jest jakby ten silnik pod marką Perkins, ale z osprzętem Caterpillara. Dodatkowo no też tutaj tak wstępnie sprawdzony ciągnik, więc mamy ewidentnie luz na zawieszeniu przedniej osi. Tutaj dosyć to ładnie widać, jak ta oś tutaj troszeczkę lata, czyli to też prawdopodobnie trzeba będzie no przynajmniej klienta uświadomić, bo taka przypadłość tych tutaj zawieszenia osi, że to dosyć często się to wytłucze. Tym bardziej widzimy też tutaj Ciągnik z ładowaczem, yy, z przednim podnośnikiem, no, czyli dodatkowe obciążenia przedni wałek. No, są dodatkowe obciążenia, które niestety na tą oś bardzo niekorzystnie wpływają, no i, i te przednie osie wtedy troszeczkę nam się szybciej zużywają. Niektórzy producenci, na przykład jakaś tam seria New Hollandów, to nawet do nich nie można założyć yy, przednie, ładowacza czołowego, ponieważ oś, oś jest zbyt słaba i jeżeli klient by chciał zmontować ładowacz, to powinien wymienić oś albo zamówić już ciągnik z wzmocnioną osią, a nie standardową, no ponieważ ta oś nie wytrzymie obciążeń przenoszonych przez yy, no, ładowacz, tak? Obcią- większe obciążenia jednak są i tutaj nie ma, zmiłuj się. Też idealnie byłoby, gdyby ciągnik z ładowaczem przednim, jeżeli dużo pracuje, no, powinien mieć felgi skręcane przednie, felgi spawane. Przepraszam, się przejęzyczyłem, ale tutaj widzimy, że są skręcane. No ale to pewno jakiś taki kompromis jest wybrany, bo jeżeli ktoś potrzebuje jednak regulację szeroko rozstawu, zmianę rozstawu osi, no to wtedy wiadomo, że ta felga skręcana daje więcej możliwości. Natomiast znacznie lepsza jest felga spawana, wtedy nie ma tutaj ryzyka, że gdzieś tam popęka śruby, czy poluzują się do połączenia, potem się tu wyrabia. Na przednich nawet tego tak nie widać, jak tutaj widzimy na tylnych. Takie rdzawe tutaj przy felgach, przy uszach. To jest efekt tego, że nie do końca te połączenie jest pewne i gdzieś tu zaczyna pomału, pomału pracować. No, w efekcie może tam gdzieś nawet popękać, te uszy mogą popękać, czy wyrobić tarcz. No i wtedy trzeba coś tam wymienić. Zdarzało się, że klient zgłaszał, że uszkodziła się przednia zwolnica, bo w czasie jazdy coś mu tam stuka, puka w przedniej zwolnicy, a niejednokrotnie okazało się, że powodem były właśnie luźne śruby. No i w czasie jazdy było takie charakterystyczne zgrzytanie słychać, a tutaj i z zwolnicą było wszystko ok, a jedynie problem był na połączeniu tarczy z felgą. No ale tak tutaj jest, ten ciągnik skonfigurowany został z jakichś tam pewnie względów, no i mówię, jeżeli tam nie pracuje dużo z tym ładowaczem, to tragedii nie ma, natomiast jakby to pracował dość intensywnie z ładowaczem, no to wtedy ewidentnie powinny być felgi spawane. Jest to zdecydowanie mocniejsza konstrukcja. Za chwileczkę uruchomimy sobie tutaj silnik, sprawdzimy, ile paliwa wraca przelewem. Jest na to określona norma. Mniej więcej trzy minuty trzeba potestować silnik. No i wtedy będziemy widzieć, czy tego przelewu jest za dużo, czy, czy jest w normie, ale tak dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, że jest za dużo. No jeszcze tutaj pokażemy
Jak jest wał napędowy, może coś tu będzie widać, bo tutaj jeszcze jest luz na przeniesieniu napędu. O, jeżeli tam dobrze widać, to jak nam atak pracuje, tutaj jest zbyt duży luz już na wałku atakującym.
I też trzeba będzie to zobaczyć, bo może to się skończyć tym, że no w którymś momencie ta oś przestanie e, ciągnąć przednia, no bo e, no, skończy się coś tam. Więc lepiej to zobaczyć. Być może tylko jest kwestia łożysk, wyregulowania e, odpowiedniego luzu, ale no to życie nam tutaj pokaże, jeżeli się klient zdecyduje, żebyśmy tutaj wyciągali oś, to przy tej okazji należałoby też ten yy, sprawdzić. No i spróbujemy go uruchomić i zobaczymy, czy, czy i ile tego przelewu nam tutaj idzie. Mamy tutaj powieszony jeden zbiornik i, i zbiorczo. Bardzo długo trzeba kręcić tym silnikiem, żeby uruchomił. Może, może uruchomi, chyba nie uruchomi. No i będziemy musieli go tu jednak wspomóc. Takim pierwszym objawem, że coś się dzieje tak z wtryskami, to jest zawsze problem pierwszego uruchomienia rano. Jeżeli trzeba zbyt długo kręcić yy, i nie go uruchomić, no to gdzieś coś się dzieje. Yy, Czasami jest to tam gdzieś, że się paliwo cofa, jest układ nieszczelny, natomiast tutaj najczęściej akurat jeżeli to jest układ common raila, to jest to przelew, zbyt duży przelew i nieszczelność na wtryskiwaczach, no i w efekcie no, potem czasami w ciągu dnia cały dzień chodzi, on nawet będzie miał moc ten silnik, natomiast no, z uruchomieniem jest problem, ale no tutaj tu już jest, jak mówiłem, chyba się już klientowi teraz znudziło, bo dosyć długo z tym walczył i by się znudziło, że yy, ten odpalanie na tego plaka. No i teraz już jakby decyzja, że, że trzeba będzie, będzie go kurczę jednak chyba naprawić, no bo to może być faktycznie jakiś tam ból. Wymontujemy filtry, tutaj jest czysto, więc tutaj kurzu już nie dostaniemy, psikniemy mu tam plaka. O! Jak widać zagadał. Troszeczkę to też trwało, no ale, ale już przynajmniej pracuje silnik. Założymy filterek z powrotem i będziemy sprawdzać. O, dosyć szybko jednak nam tu przybywa to paliwo, a powinno zdecydowanie wolniej, czyli bardzo duży przelew, przeciek wewnętrzny jest na wtryskiwaczach, więc tak nie powinno być.
Sądząc po tym, co teraz leci, to mniej więcej trzy razy więcej niż powinno być. No ale mamy też komputer podłączony. Widzimy, co się dzieje. Coś tam, coś tam będzie widać. Jakie ciśnienia. Zdiagnozujemy go najpierw dokładnie, a później ewentualnie no zobaczymy, czy wtryski się uda naprawić. Ale raczej, to jak wcześniej już kiedyś mówiłem, że akurat przy tych, te układy są dosyć ciężkie w naprawie, no bo problem z częściami występuje i zostaje prawdopodobnie, będzie zakup albo nowych, kompletnych wtryskiwaczy, bądź zakup regenerowanych wtryskiwaczy. Takie i takie wtryskiwacze mamy dostępne w naszym magazynie, więc tutaj też nie, nie będzie chyba większego problemu z terminem naprawy. To zależy od klienta, jak klient szybko podejmie decyzję, jeżeli chodzi o akceptację kosztów naprawy. Tu mamy podane wartości, wartości minimalne, maksymalne, jakie powinny być. No i, i gdzieś tutaj w zasadzie można, można by go już teraz zgasić. No jak widzimy, dosyć dużo tego paliwa tutaj naleciało. Tak jak mówiłem, no mniej więcej szacujemy, że to jest co najmniej trzykrotnie przekroczona wartość dopuszczalna, więc jeżeli aż tak duża jest, no to nie dziwo to, że nie idzie tego silnika normalnie po ludzku, że tak powiem, uruchomić, a tylko przy pomocy wspomagacza. Można sobie tak radzić, no ale to do jakiegoś czasu, zresztą no wiadomo, że plak no to jest inaczej gazem, no to też te silniki to jest silnik diesla, a nie silnik gazowy, żeby on tutaj chodził na gaz, to zawsze gdzieś tam się na tym silniku odbije. To też jeszcze sprawdzimy, ale paski tak z grubsza, z daleka wyglądają całkiem ok. Tam widzimy tylko zapoconą sprężarkę powietrza. Się tam przy kole, przy kole tutaj jest, no, może wystarczy wymienić tylko pierścień, no może trzeba będzie raczej, raczej tylko pierścień, ewentualnie no tutaj wał, rzadko kiedy, żeby był uszkodzony wał na przykład, ale pierścień, ewentualnie cały kompletny zestaw, tutaj pokrywka z pierścieniem i, i o-ring, bo czasami też takie rzeczy tam trzeba było naprawić.
Jak widzimy w środku, zobaczymy jeszcze tam ma fajny joystick sterujący ładowacza, taki do ręki, że tak powiem, bo to w modelach tych następnych pięć sześćset, no to już była możliwość, że też w dźwig-, dźwigni sterowania przekładni. Tutaj mamy, widzimy, elektroniczny joysticzek mały, taki ergonomiczny, czyli fajnie się takim ładowaczem pracuje. Chodzi to bardzo lekko, bez jakichś tam komplikacji. Przekładnia. Widzimy D na cztery. No i tutaj mamy przebieg. Licznik jest mechaniczny, sześć siedemset tam czterdzieści z groszami, ale ten przebieg jest rzeczywisty. Ciągnik zresztą nie był importowany, to jest produkcja, znaczy produkcja, e, nabyty był od nas, tak jak wspomniałem, dwa tysiące dziesiąty rok produkcji i to jest pierwszy właściciel, także tutaj, e, ryzyko, że ktoś coś kombinował z licznikiem, to jest w zasadzie minimalne, bo po co kto by miał przestawiać licznik we własnym ciągniku, no skoro go normalnie użytkuje i nie ma zamiaru go sprzedać. No, a niestety handlarze niektórzy nieuczciwi, a tacy się niestety zdarzają, no to bardzo często odmładzają, próbują odmłodzić, czy, czy no, odmłodzić to może tak źle powiedziane, no ale przynajmniej zmniejszyć przebieg, tak jak w samochodach, taką e, magiczną e, cyfrą. To jest tam powiedzmy sto sześćdziesiąt tysięcy, to tak w ciągnikach jest magiczną cyfrą jest dziesięć tysięcy godzin i wszystkie prawie ciągniki, które przyjeżdżają, takie okazyjne, no to mają poniżej dziesięciu tysięcy, ewentualnie blisko, troszeczkę ponad dziesięć, ale a tak faktycznie to przypadkiem to może być licznik razy dwa. No i na to niestety trzeba uważać. Widzimy dosyć bogato wyposażony ciągnik, tak jak już mówiłem, no przedni podnośnik, przedni wałek, załączanie wałka, Dyna cztery przekładnia, trzy pary wyjść hydrauliki zewnętrznej. No wiadomo, tutaj yy, wałek, no to już jest takie standardowe wyposażenie, podnośnik, E H R, klimatyzacja to też już jest w tym wieku właściwie standardem. Układ pneumatyczny tutaj był też na pewno do, dokładany był fabrycznie, wtedy ciągniki przychodziły do nas bez układów pneumatycznych. Widzimy tam wskaźnik ciśnienia w układzie pneumatycznym. No i zobaczymy, no, rozbierzemy, wymontujemy te wtryskiwacze, no ale raczej, raczej niestety obę-, nie obędzie się bez tego, żeby je trzeba wymienić. Tutaj widać, już pompa była wymieniana i ta pompa była gdzieś około trzy lata temu wymieniana, ponieważ no, I wtryski były chyba wtedy troszeczkę jakby tam wyleczone, wyczyszczone, natomiast pompy nie udało się uratować. Tam było chyba, chyba coś nie tak z paliwem, bardzo zanieczyszczone paliwo w jakiś tam jeszcze bardzo brutalny sposób. No i uszkodziło pompę wysokiego ciśnienia, którą niestety nie udało się uratować i trzeba było założyć wtedy pompę nową. No i trzy lata mniej więcej temu ta pompa była wymieniona, czyli jakieś tam około dwa tysiące godzin na tej pompie prawdopodobnie zrobił, no bo tak jakby tak prosto licząc, dziesięć lat ciągnik, niecałe siedem tysięcy, no to siedemset godzin rocznie, niecałe, no przez trzy lata to dwa tysiące, tak jak wychodzi. No ale wtryskiwacze widocznie wtedy nie były na pewno wymieniane, były czyszczone, jeżeli dobrze pamiętam, i no udało się je uratować. Natomiast dzisiaj to wygląda na to, że już ich się nie uda uratować i trzeba by niestety wymienić. No i zobaczymy wtedy, jakie tam wyjdą koszty. Z pompą tutaj raczej to wszystko będzie w porządku, bo pompa ciśnienie buduje, natomiast no, to ciśnienie przez nieszczelne wtryskiwacze no, idzie na powrót, no i wtedy jest problem jaki, jak wcześniej omówiłem, że problem z odpalaniem najpierw zimnego, a potem jak już w ostateczności to silnika i nawet ciepłego, no bo tutaj ciągnik wjechał też do warsztatu i yy, o własnych siłach, więc yy, nie trzeba było go wpychać. Nie jest jakiś tam specjalnie wystudzony, długo nie stał i tak go nie szło uruchomić. Tymczasem dziękuję za uwagę. Oczywiście łapkę w górę bym poprosił, subskrypcję naszego kanału. No i myślę, że mogę już dzisiaj zaprosić na drugą część z tego filmu, z tego ciągnika, żeby tutaj jeden odcinek zbyt długi nie był, to w następnym odcinku coś więcej jeszcze o tym ciągniku powiemy.